Kupiłem budowniczych za jednego 10 i 100 dolarów. No po przeliczeniu to wychodzi naprawdę bardzo dużo pieniędzy. I dziś właśnie tym się z wami podzielę. Ze względu na to, że istnieje taka stronka jak Fiverr, na której ludzie mogą się ogłosić z różnymi rzeczami. Z tamtych stron ludzie zamawiają na przykład różne dziwne pozdrowienia. No i właśnie tak się składa, że znalazłem na niej budowniczych, którzy uważają, że wybudują nam coś w 99 nocy adekwatnie do ich stawki. 5000 lajków, kolejny tego typu film. Pamiętajcie o zostawieniu suba i napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona klasa albo wymarzona klasa właśnie w 99 nocy. No to macie szansę zgarnąć właśnie tą klasę postaci. Dlatego piszcie, lajkujcie, komentujcie i lecimy z naszymi budowniczymi. Pierwsza osoba, jak widzicie, jest tutaj za dolara i tak na dobrą sprawę ma ocenę 3, więc to może akurat nie wpływać dosyć dobrze na poziom zaawansowania naszej bazy. Co nie zmienia faktu, że wedle opisu jest dobrym budowniczym, zna grę i ogólnie bardzo dużo gra w Robloxa. Wydaje mi się, że tyle trzeba. W takim razie klikamy kup.